Siemanko, Liska, z tej strony Matej, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście Big-Farm sezonu trzeciego. A w dzisiejszym odcinku sąsiad poprosił mnie o pomoc, ponieważ ostatnio na jednym z jego pól w górnej części tam naszej wsi, tam chyba las za bardzo kradnie mu wodę i tam jego pole niestety za bardzo cierpi na tym. I poprosił mnie, bo ja mam tutaj taki system do nawadniania. Poprzedni gospodarz go stosował, ja w tym roku chyba nie będę musiał, bo u mnie wszystko cycuś. No ale sąsiad mnie poprosił o pomoc, on ma zaraz przyjechać, bo pojedziemy we dwóch. Plan jest taki, to jest właśnie ten sprzęt. Tak, mamy tutaj pompę do wody, taką przenośną, taką dość sporą, jakby nie patrzeć. No i, no i ten cały sprzęt z, z wężami. Sąsiad miał wziąć, założyć już wąskie opony, bo u niego tam już jednak coś urosło, ale żeby tego jeszcze bardziej nie zepsuć, to, to musiał podjąć takie kroki. No a ja dzisiaj przejadę się pierwszy raz, znaczy nie pierwszy, ale tak, że dalej gdzieś nim pojadę, to w końcu wezmę New Hollanda sto trzydzieści dziewięćdziesiąt. Dobra, zobaczmy, czy to w ogóle pali. Ostatnio paliło, dzisiaj też, ok, bez zmian. Dobra, wszystko git. W ogóle hamulce, gaz, dobra, wszystko jest, tu jest... O, o, sąsiada słychać. Czyżbyś przyjechał, sąsiedzie?
Dzień dobry, sąsiedzie.
Jest, wyleciał, no. No dzień dobry, dobra. W samą porę jesteś.
Yy, no, tylko że jest pewien problem, sąsiad. Żeśmy się umówili, że miałem założyć cienkie opony.
No.
No i się takie rzeczy stało, że ich zapomniałem założyć.
No i jak ty tak chcesz teraz, teraz, teraz zrobić, co?
Normalnie. Potem się wpisze i wiesz, Unia odda.
No.
Że dziki i te sprawy.
Dobra, twój interes. Dobra, to zapraszam tutaj.
Gdzie?
Tutaj do drugiego budynku. Znaczy, to, to jest jeden budynek, ale tak przedzielony. Uważaj na koparkę, nie uszkodź. Bo drogie rzeczy są.
Też mam koparkę. Jak się już tak chwalimy.
No, nie taką jak ja. Ja to mam taką, wiesz, specjalną.
Powiem ci, że chyba do nadleśnictwa będę musiał się odezwać.
Po co?
No jak ten las tyle kradnie wody, to wiesz. Już nie jest normalne.
Hmm, trzeba go wyciąć, dobra.
Czekaj, ja, ja, ja tu wjadę.
No. Kurna, ale tu wsteczny słabo wchodzi.
Dobra, już tam robię.
No.
Dobra, wiesz co, tu się nam nie uda przez tą koparkę tak elegancko wyjechać, przynajmniej mnie. Ja będę musiał cofać już odtąd.
Dobra. Sąsiad, bo
No słucham. Nie masz bolca?
coś tu nie... No nie mam.
Zaraz ci pójdę znaleźć bolec.
Właśnie problem w tym. No dzisiaj New Hollandem widzę.
Tylko się tu... No jak? Dobra, tu się...
W końcu.
No.
Odpalił chociaż?
No jak? Za pierwszym razem.
Za pierwszym czy... czy...
Za pierwszym.
O.
Dobry sprzęt, zobacz sąsiad.
No kurna. Papieża wybrali. <laughs> Co robisz, sąsiedzie? Co się stało?
No, idę ci znaleźć bolca, sąsiad. Tam sobie znajdź, tam będzie gdzieś leżał.
Gdzie?
No tam gdzieś. <laughs> Czekaj. Tu nie ma. Tu nie, tu nie, nie, w tych gruzach nie. W pudełku też nie. Znalazłeś?
No nie.
No jak?
A tu! Dobra. Chodź.
No.
Jak ja od tej strony się zmieszczę? Kurna, aż taki chudy nie jestem. O, dobra. Działa.
Jest? No to git. No to dobra. W takim razie jedziemy.
Kto ma prowadzić?
No prowadź ty, bo to wiesz gdzie twoje, no to prowadź.
Czekaj, spojrzę się. Dobra, działa. Dobra. Gdzie tam sąsiad u ciebie? Jak tam życie mija?
U mnie nic nowego, po staremu. Jedziemy tobie pomóc. Mówi, że tędy. No dobra, można i tędy tam przejechać.
Ja tamtędy nie lubię, za dużo kręcenia jest.
No, tutaj sąsiedzi widzę coś tak wciula walą. Ale
Pewnie, pewnie chcą Unię ten, na kasę ten wyrobić.
no jak tutaj rzepak sobie rośnie. Ty, twój rzepak też tam. Będziemy przejeżdżać chyba koło niego, bo nie dobrze pamiętam.
Tak, tutaj moja kukurydza jeszcze nic nie wykiełkowała nawet, więc... No.
No tak, też ostatnio siałem.
No tutaj widzę, że kolejny sąsiad tu ni- nic nie robi. Jednak, jednak pandemia zrobiła swoje.
<laughs> Mówisz, że jesteśmy jedynymi rolnikami w okolicy, którzy w ogóle cokolwiek podjęli?
Znaczy tam jeszcze widziałem, ale chyba nie, nie, nie będziemy sobie przejeżdżać. Tam gdzieś dalej jest zasiane. No to nie wiem w sumie kogo to pola są.
Może sprzedać chcą.
No może jo, no kurna. Hamuj tam. To jest taka ścieżka, że ciężko dojechać. Tam gdzieś powinien być hydrant. Nie hydrant. No coś takiego, że będziemy wodę mogli pobrać. A bardziej, jak się nazywa, kran taki. Pytałem się, czy można, można, więc raczej powinno być dobrze.
Dobra, to ty to tam podepniesz.
No dobrze.
Jak trzeba. A ja sobie ten...
I co, New Holland ma siłę?
No jak, idzie.
No dobrze. No to ta wiata jeszcze się trzyma.
Co prawda piątką. Piątką, nie szóstką, ale idzie.
No tu mamy tak trochę słabo z tym, z tymi górami, nie? Pod tą górę trzeba podjechać.
Taki klimat sąsiad.
O, jejenie. Dobra.
Jak wyjadę jeszcze tu kawałek, to spróbuję mu szóstkę zapodać, bo już będzie bardziej płasko. Może odżyje.
No coś kurna mało siły ma ten Old Holland.
Czekaj, zaraz tutaj. Cyk, szósteczka. O, widzisz, od razu odżył.
No.
Jego problem jest taki, że jest strasznie szeroki z przodu i też tym samym zwrotność mu troszeczkę zabrali. Dlatego w polu nim często nie pracuję. A do takich robót, gdzie trzeba coś przewieźć, przewieźć, no tak przetransportować, no to jeszcze jest git. Jeszcze mam Robura. Robur też nie jest zły.
No Robura widziałem, no. Widziałem Robura. Sąsiad mi tu ten śnieg woził, tak?
O.
Jo.
Ta, ta, Robur będzie dużo też robił przy żniwach, bo on właśnie do przyczep jest ideolo.
Robura.
Jeszcze tak przeglądałem, czy nie ma. Można jeszcze kupić takie starsze modele, nieco większe, z większą pojemnością silnika. I tak się właśnie zastanawiam, czy by sobie takiego też nie sprawić, ale to jeszcze oho, na razie żniwa, potem będę się zajmował tym. No tutaj dobrze wyceluj, bo wiesz, co tu się dzieje.
No wiem. <laughs> Pamiętam jeszcze wypadek.
Gdzie tam kto?
Jeszcze sprawa nierozwiązana.
Nie, no to ja śmigam.
No, żeś wymusił, widzę.
No, co ja poradzę? Nie pozbieram się tym. On też już widzi, że zjeżdżam to. Ja go tylko słyszałem.
<laughs> No, trudno. Nawet ładna ta nasza wioska.
Z tej strony, tak? <laughs> Od twojej gorsza.
Tak, z tej strony tak.
<laughs>
No tak, to na pewno.
No, tu też widzę sąsiad coś też nic nie robi, ten też nic nie robi.
To jeden gospodarz jest. <laughs> Ma po, po tej stronie.
Ja tylko
Tak, tutaj o. Tam jest moje, po prawo, dalej trochę. Pole, także moje zasiane. Twoje gdzieś tu sąsiad było chyba, nie? Coś mi się wydaje.
Yy, tu obok, nie, to moje tam, ko, tam u góry też mam jedno, ale to tam tam, tam trzeba jeszcze, to od tamtej strony byłoby szybciej zajechać niż od tej.
Niedaleko. Od tej się tam chyba nie da nawet. Bo tam, znaczy ja nie mam dojazdu przynajmniej, nie? Od tej strony. Muszę naokoło jeszcze raz.
No a tam po sąsiadowym się wszędzie przejedzie.
No właśnie.
O, tutaj widzę, ktoś coś zasadził. Tak coś bidnie to wygląda. Więcej widzę chwastów jak <laughs> tego, co ma rosnąć. Czyli faktycznie to jakaś bieda sąsiad.
No. Ale fajne drzewo, nie?
O. Gdzie?
Takie.
Które?
No tutaj takie uschnięte. Po, pra-, po prawo było. Na skrzyżowaniu.
A, że tamte.
<laughs>
O. <laughs> Sucho to sucho. No a las sobie rośnie najlepsze.
No. No ja tu mam lipę.
A.
Nie wiem, czy to zdążę nadgonić w ogóle zboże, nie?
To tam. No, ty masz świnie, więc jak dobrze tam wiesz. Posypiesz solą, to wszystko zjedzą.
Sól jeszcze mam, no.
<laughs> Doprawisz.
Jo. No trochę daleko będzie, no ale zawsze jest kranik, nie? Dobra.
Gdzie?
Tylko gdzie teraz on to był?
No gdzieś za budką poszukaj. Na pewno będzie. Yy, my tutaj możemy tym wężem po tym polu z ten, czy nie? Bo to jest gruby wąż, ciężki, to on wiesz, on tak może troszeczkę pognieść.
Możemy. Jak coś, to ja się będę sądził.
Dobra, to ja tu tylko na, na bok zjadę delikatnie.
Dobra. To sąsiad, jak to było? Teraz? Ty miałeś obsługi...
Tyle.
Ty tu powinieneś być znaczny.
No ja to ja zaraz na joysticku będę obsługiwał, tak, tak, tylko...
Aha, dobra.
No sąsiad, powiedz mi, aha, bo tu jest szczecha, to czekaj, ja się muszę trochę cofnąć, bo tej szczechy tam nie trafić, o dobra. Tam będziemy? Gdzie to tam będziesz targał?
W sensie, no tam na pole, nie? Na wprost.
Aha, to pojedziesz sobie drogą i potem ci to przekrzywię do drugą, dobra. Chociaż nie, nie przekrzywię ci tego, to ci to zostawię.
Dobra, to, to...
Tak?
No.
Będzie git?
Dobra, to ja teraz muszę makornika wtedy odepnę. Nie? Okej, gdzie by to po...
No ja też się tu muszę wypiąć, tylko wiesz co jeszcze?
Rozkłada się tam wózek z tyłu? Już ja stąd nie widzę, a...
No. Jo, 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 tak, tak, tak.
Widzę, że opada. Dobra, opadło. Dobra, jest git? Wszystko? A już widzę nawet ten.
Mhm. Dobra.
Dobra.
Ja makornika tu odstawię.
Yy, wiesz co, bo ja się tak zastawiłem. Weź mi tam bolca wypnij. Albo dobra, no.
Czekaj, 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 czekaj.
Co za... Zaraz co cofniesz.
Tu sobie. Dobra.
O, dziękuję.
O, dobra.
Uch, nie w tą stronę.
E, e, e.
Nie w tą stronę.
Kurna, już nogę, no już. <laughs> Już po nodze prawie, nie?
Gdzie ty to tam wkładasz te nogi?
No, trzymałem tam, gdzie powinna być.
Dobra, ja tu teraz...
Dobra.
Yy, gdzie by to się tu postawić? Jest tu gdzieś plac? O, jest plac, dobra.
Gdzie to?
Zaraz zobaczymy, sąsiad. Już tam do ciebie idę, zaraz zobaczymy, co ty żeś tutaj... No dobra, to już widzę, podpiąłeś, dobra. No tak, dobrze, tak to działa, no.
Dobra.
Mm.
Jechać?
No, no, jedź, no, jedź pomału, jakby co to ci powiem, jakbyś targał za sobą. Chociaż tu jest dużo metrów, także... Także...
Nie o to chodzi, żeby wiesz, że to jest stabilne, nie?
No, no niby nóżki są wbite, zaparły się o, o ten, także... Tam gdzieś tak, wiesz, bo to tak... No to ma zasięg no do stu metrów, ale jak chcesz, to możemy, wiesz, mniejsze, a gęste kółeczka zrobić, także jak se tam zostawisz na polu, tak se potem wyregulujesz, nie?
Jo. Dobra, czekaj, żeby tu teraz... Tu był...
Aha, tu jeszcze nie ma tego podpiętego, no ale to zaraz podepniemy, no.
Czekaj, to teraz muszę tu rozkminić.
Coś jedzie, nie?
No, się dzieje, jakby to zrobić teraz?
To na środek, na środek pola to rozstaw, bo to takie potem bączki robi.
Tutaj chyba postawię. Nie, tak ja to na dwie połówki zrobię wtedy. O, mam pomysł.
No, ty masz prostokątne pole, to inaczej się nie da, no. To tam, nie wiem.
Dobra.
Targaj jak chcesz, a mogą ci to bardziej skrzywić, no ale dobra, to może się... Hmm.
Dobra, chyba tyle starczy, mi się wydaje. Dobra.
No, żeś wynaciągał.
To ja to teraz odepnę wtedy. O. Aj, bo się obsuwa.
<laughs> To tak bokiem ustaw, żeby, wiesz, kółeczka w dół się nie targały.
Dobra. Dobra, spoko. No, no bo kurwa, bo poleci, no.
No ja tu widzę, że... <laughs> ja tu... Ja tu już tak, tak się naciągło, że nawet już tego... Hamulca zaciągnij, albo co?
Żeby się jeszcze dało, hamuj!
<laughs>
Z górki to jak jest?
Dalej się toczy, bo ja tu widzę, że się kółko toczy. Ta, ta, cały ten zwój.
No kurno, tam musisz blokadę założyć, sąsiad.
<laughs> Nie ma blokady. To nie jest wąż ogrodowy. Co ty tym targasz, sąsiad? <laughs>
Ten on idzie na makornika.
Nie, u mnie teraz się nie to... A dobra, cofa się delikatnie. Bo widzicie, tu jest taka magia, że tu macie ten delikatny panel słoneczny, nie? I on tutaj niby to wszystko zasila, także to jest bardzo fajne. Jak to stało u mnie, no to, no to nie ma opcji, żeby to działało u mnie pod, pod strzechą, ale teraz jak widać odżyło, czyli jeszcze bateryjki dobre.
Dobra, <laughs> no nie wiem, czy ciągnikiem opłaca się wyjeżdżać.
No wyjedź, bo ci go tam nieźle obmyję potem tam błota narobisz, jak będziesz wyjeżdżał.
Dobra.
A to teraz jeszcze agregat musisz ustawić, albo czekaj, to ja ci tu nim pomogę cofnąć, bo jak już tam zostawiłeś ciągnik, to ja wezmę swój.
Nie, bo żeby tam, nie wiesz, nie jeździć niepotrzebnie. I co, jest pod hydrant podłączony jest agregat?
No nie, trzeba podłączyć.
Dobra, nie działa tu.
No i to jest właśnie zwrotność tego niebieskiego demona. Weź tam, ciachnij, jak już jesteś, dobra.
Cofaj, cofaj, ja patrzę.
No wiem, tylko nie chcę ciebie rozjechać.
Spokojnie. Już mi prawie raz przejechałeś, także. W sumie to drugi. Grabisz sobie. Dobra.
No to ciachnij bolca, bo tu krzaki atakują, muszę uciekać. No bo tam...
Tej sąsiad ciągniesz.
To... No to... To jak żeś to podczepił?
Sąsiad, Bożeż ty mój. Co żeś zrobił?
Ja słyszałem, że żeś bolca wytargał.
Tak, ale nie tu. Ja nie zdążyłem. Pierw podłączyłem tu.
No to tak się nie robi.
Cofnij. <laughs> I ja patrzę, a ten jedzie. O, teraz. Stop, stój! Teraz.
No i źle <laughs> jest. Nie ma węża tyle. Sąsiad jeszcze raz. No, no.
No, dobra. To ile tego tam sąsiad chcesz?
Ja, czekaj, tu pięćdziesiąt pięć. Żeby było.
No to czy jeszcze metr zejdę? Da się, da się, dobra. osiem i pięć bara. Dobra, sąsiad. Ja tam idę zajrzeć, jak coś to będę wołał, jak się coś będzie psuło.
Dobra.
Gdzie to jest? O, już widzę, działa, włączyłeś.
Działa?
No, pompuję.
Ja czekaj, sąsiad też idę.
No działa, tylko podlewasz las w tej chwili. <laughs> To wyłącz się, bo to podtargać do góry. Ja wiedziałem, że ty <laughs> gdzieś ty to zawiózł.
No właśnie.
<laughs>
To spadło.
A nie, czekaj, czekaj.
Się obrócić powinno.
Nie no, trochę po lesie idzie, no ale dobra, to tam jak ci wody nie szkoda, to... Ty, bo tu są linie, żebyśmy po tych liniach <laughs> przypadkiem nie strzelili wodą.
O, już.
<laughs>
Spokojnie, sąsiad. B H P przede wszystkim. Trochę las podlejemy, znowu jeszcze bardziej.
No dobra, no i widzisz sąsiad, to sobie będziesz tak musiał przestawić, a można mu dać tam spokojnie większy, większy metraż, tylko wtedy nie wiem, czy po tych liniach nie będzie bił.
No, no właśnie, o to chodzi. Także no.
Więc to może chodź tu sąsiad, bo jak to za, za, się tych linii dotknie, to...
To jest po nas.
To niekoniecznie, ale musiałoby tak jeszcze po tobie pokropić. No ale działa. Tak czy siak zrobiliśmy to, co chcieliśmy.
Dzięki sąsiad, że potem odwiozę, jak po, po, popryskam.
No ja ci to tutaj zostawię, bo pewnie to nie tylko dziś będziesz pryskał, pewnie jutro będziesz też musiał. Tam jeszcze jest taka opcja, że tam możesz sobie dosypać jakiegoś nawozu czy coś, to tam wiesz.
Żeby lepiej szło, no.
To być, żebyś od razu nie musiał jeździć jeszcze tym, nie?
Mhm.
No, węża ci powinno starczyć do końca pola, jak nie, to, to ja nie mam innego, także musisz się załatwić. <laughs>
No najwyżej, najwyżej wiesz, beczką z wodą będę dowoził, no ale to będzie trochę słabo.
No ja nie wiem, ale, ale idzie ładnie. Ty sąsiad, no tutaj widzę coś teraz grubsze ciśnienie poszło, bo pod górę coś lepiej wali.
Nie?
No nie wiem, <laughs> coś takie kółko wali. pięćdziesiąt pięć metrów?
To może...
Zaraz drogę podlejemy. No dobra, ale tak czy siak, sąsiad, to by był chyba koniec tego odcinka, prawda?
Tak, dokładnie.
Tak.
Zadanie wykonane.
Tak dokładnie. No i standardowo jak na końcu każdego odcinka na środku pokazuje wam się subskrybujka, z prawej strony seria, a z lewej sugerowany film przez YouTube'a. To było na tyle, trzymajcie się, cześć, cześć i do następnego!
Papa. No dobra. Muszę przestawić makkornika. Nie ma to tamto.